Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Darek z kanału Ratujmy Traktory. Dziś porozmawiamy na temat uruchamiania silnika w Zetorze dwadzieścia pięć K, który jest po prostu zastałym silnikiem i co y, zrobić, żeby go uruchomić. I teraz co taki kupujący ma zrobić? No może ma dwa wyjścia. Albo kupić go w ciemno i po prostu przywieźć go do siebie do domu i wtedy będzie sobie uruchamiał, albo ma możliwość dogadania się ze sprzedającym i może próbować uruchomić go u sprzedającego. No i ktoś tam mówił, a panie, traktor chodził. No, kiedyś chodził, teraz nie chodzi. <clears throat> No i y, kupujący chce go sobie sprawdzić na miejscu, ale niestety nic się nie kręci. Wkładają akumulator nowy lub jakiś tam, podpinają klemy i nic się nie dzieje. Albo jest tylko cykanie jakieś, albo nic się nie dzieje. I co wtedy się powinno robić? Pierwsza myśl idzie jaka? Ciągniemy go. Bierzemy drugi sprzęt i ciągniemy. I to jest pierwszy podstawowy błąd. W ogóle nie powinniśmy ciągnąć. Druga rzecz, jaką powinniśmy zrobić, to zobaczyć, czy można go pokręcić gdzieś na korbę. O ile taka jest w posiadaniu lub jest taka możliwość w ogóle. Jeżeli nie możemy, nie ma takiej możliwości kręcenia na korbę, no to musimy pomyśleć jeszcze, co tutaj zrobić. I wtedy nam przychodzi na myśl, bo przeważnie są w takich sprzętach, a przynajmniej w Zetorze, w Ursusie, są takie o. Widzicie? Okienko rewizyjne. Bierzemy. Bierzemy wtedy łomika. Tak, taką brechę łomika wkładamy tutaj. O. I sprawdzamy, czy silnik chce iść do góry. Idzie.
Ale są przypadki, że włożymy łomika i nie pójdzie. Więc mamy pewność, że już na zaciąg go nie możemy pociągnąć. Nie ma takiej opcji ciągnięcia w ogóle wtedy na zaciąg. Bo będą koła hamowały, będą stawały dęba, asfalt będzie można zwinąć z drogi, a i tak nie odpalicie. Odkręcamy wtedy rewizyjne wejście, wejście rewizyjne po drugiej stronie, tam gdzie jest właśnie wał, gdzie można zobaczyć, i robimy oględziny wału, czy wszystko tam jest dobrze. Od razu spójrzmy też na olej, czy w ogóle jest tam olej. Jak będzie, no to ten. Sprawdzamy, czy wał gdzieś nie jest pęknięty, nie jest gdzieś przyblokowany, bo może być, że on będzie pęknięty i będzie po prostu zblokowany i to będzie już koniec. Jeżeli wychodzi, że tam wszystko jest dobrze, następną czynnością, jaką powinniśmy zrobić, jest zalanie tego silnika naftą. Najprostszym sposobem, żeby zalać naftą, byłoby wykręcenie o tu właśnie wykręcamy świece żarowe. Jedną, drugą i wyciągamy. Zalewamy tutaj nafty, wlewamy ile wejdzie. Później, jeżeli nie możemy tego odkręcić, próbujemy odkręcić wtryskiwacze. I też tu wtedy wlewamy naftę do wtryskiwaczy. Może być też sytuacja, że wtryskiwacze nie będą chciały wyjść w ogóle. Więc jeszcze jest jedna rzecz. Odkręcamy wtedy kolektor i tu wlewamy naftę do kolektora. Ale żeby tam przeszła nafta, musimy odkręcić też ten dekielek i zawory ssące wcisnąć w dół, żeby nafta sobie swobodnie poszła w cylinder. I tak musimy to cyklicznie powtarzać. Jeżeli to już zrobimy, odczekujemy, odczekujemy jakiś tam czas i próbujemy tu właśnie w tym okienku ruszać. Jeżeli już zobaczymy, że silnik zaczyna powolutku ruszać się, <clears throat> to idziemy, to ciągniemy go do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, trochę na dół, na dół, na dół. Potem znów do góry, do góry, aż nam zrobi pełen obrót. I jeżeli już zrobi się pełen obrót, wtedy możemy zacząć go ciągnąć. Jeżeli będziemy go ciągnąć, dekompresator dajemy do góry, żeby nie bez kompresji wszystko zostało z silnika wydmuchane, żeby nie było w silniku jakby niczego. Mamy już silnik, który zaczyna nam się ruszać, ale nie pracuje. Dalej. Następną rzeczą jest sprawdzenie układu paliwowego. To może być rdza, to może być wszystko po prostu ubrudzone, więc prostszym sposobem jest sprawdzenie tutaj czystości filtra, wlania bezpośrednio do filtra paliwa. Krótką drogą przechodzi do pompy. Odpowietrzamy pompę. Tutaj mamy paliwo, odpowietrzamy i yy, widzimy, że tutaj już jest paliwo, to zamykamy to. Odkręcamy tutaj dekielek, sprawdzamy, czy rusza się nam listwa. Jak listwa się nie, nie rusza, to też wtedy nie poda paliwa. Gaz na maksa. Sprawdzamy, czy tutaj jest w tym właśnie, w tych przewodach, czy mamy tutaj, yy, czy zaczyna nam wychodzić dawka paliwa. Jeżeli już nam wychodzi paliwo do góry, to mamy pewność, że pompa już jest odpowietrzona, yy, listwa się kręci, dawka paliwa zostaje podawana. Więc następnym krokiem jest <clears throat> wyjęcie, jeżeli jest to możliwe, wyjęcie wtryskiwaczy i ruszanie czy to korbą, czy to rozrusznikiem, zobaczyć, jak jest wtrysk paliwa, czy jest mgiełka, czy po prostu wtryski leją. Jeżeli jest już mgiełka, to, to praktycznie zostaje nam tylko zamontować wszystko z powrotem, przelać go gorącą wodą kilka razy, nieważne czy to jest zima, czy to jest lato, przelać go i próbować wtedy go odpalać.
Yy, ma już olej, wszystko ma, on już odpali. Jak on już odpali, no to już jest jakby połowa sukcesu. A druga połowa to nie wolno mu, znaczy nie powinno się od razu mu gazować, tylko niech on, znaczy ja to inaczej robiłem. Przygazuwa, żeby go jakby wejście na obroty, żeby nie od razu nie ten, tylko od razu przygazuwa, delikatnie tak, żeby weszedł na obroty, potem mu spuściłem obroty i on już chwilę chodził i szybko tylko wejście, sprawdzenie, działa, działa, gasimy, znaczy, że jest dobrze. Resztę już będziemy robić po prostu u siebie. Jeszcze się może zdarzyć, ja tak miałem osobiście, że miałem przetartą pompę wody, więc od razu pasek z pompy zdjąłem. Ja go nawet zdjąłem, ja go przecięłem. Od razu go przecięłem i już miałem jeden problem mniej. Po prostu pompa wody może być przetarta, może być yy, prądnica lub alternator też przytarty na łożyskach i wtedy już będzie to, będą dodatkowe opory, które można w bardzo prosty sposób właśnie przez zdjęcie lub przecięcie paska yy, pominąć. No i to jest właśnie mój poradniczek. Zachęcam do subskrybowania kanału Ratujmy Traktory. A ja się z Wami już powoli żegnam. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do następnego. Cześć.